Cześć, witajcie na kolejnym filmie z cyklu Kultowe Monety P R L u. Dzisiaj zaprezentujemy mniejsze nominały od jeden do pięciu groszy. A więc mamy tutaj jako pierwszą monetę monetę jednogroszową, która wybita została tylko w jednym roku w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym o nakładzie czterysta milionów sztuk. Później moneta dwugroszowa, również wybita o nakładzie trzysta milionów sztuk. Także jak wiecie, jest to bardzo duży nakład. Te monety są bardzo powszechne. Nadal większość z, z ludzi posiada takie monety w domu, więc jak dobrze poszukacie, to pewno znajdziecie. Później moneta pięciogroszowa aluminium i pięciogroszowa brąz. Monety te zostały również wybite o tej średnicy tylko podczas jednego roku w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym. Później od pięćdziesiątego ósmego roku zaczęto już bić monety o mniejszej średnicy pięciogroszowe. Monety prezentują się tak jak widzicie. Ta moneta pięć groszy z brązu prezentuje się całkiem ładnie. Szkoda, że nie mito, nie bito właśnie takich monet z brązu, bo te aluminiowe trochę takie są inne. Tutaj mamy rewers tych monetek. Tak jak mówiłem, w czterdziestym dziewię-, z datą czterdziestego dziewiątego roku została wybita jeden grosz, dwa groszy, pięć groszy i pięć groszy brąz. Jak możecie sobie poszukać na internecie, mennice były różne. Z tego co wyczytałem, to również było bite poza granicami Polski, czyli w Kremnicy oraz w jakimś innym państwie. Zachęcam Was do poszukania sobie informacji na internecie. Tak jak powiedziałem, od pięćdziesiątego ósmego roku zaczęto już bić monetę pięć groszy o mniejszej średnicy. Możemy tutaj zobaczyć, że te monety różnią się. W czterdziestym dziewiątym roku pisało Rzeczpospolita Polska, a w pięćdziesiątym dziewiątym już pisało Polska Rzeczypospolita Ludowa. Podejrzewam, że z brązu potem nie bito tych groszówek, bo pewno stop więcej kosztował na skupie niż nominał na monecie. Więc pewno takie były powody niebicia dalej monet groszowych z brązu. A więc trzymcie się i do następnego. Hej!